Dobra, następna miejscóweczka. Lecimy na Hotely Community, czyli jakieś miasteczko, taka społeczność, gdzie ludzie robią gliny jakieś, garnki, nie garnki. Zobaczymy. Jesteśmy akurat w okolicy, to warto zajrzeć, nie? I zobaczyć. Co i jak. Tu pani sierpem. Dziecko, nie pani nawet.
Jesteśmy mordeczki, tutaj robią wazy z gliny.
To tutaj
I na tych maszynach takich, nie? Patrzcie, jak te takie starodawne, mam takie stanowiska jakby. Jak to się robiło za starych czasów, nie? Oni cały czas robią takie...
tradycyjnymi metodami to.
Tak, takie... I patrzcie, takie żarki nawet są tutaj robione na tym. Bardzo fajnie to wygląda, nie? Nawet się świnki, skarbonki. Hello madam, right? How are you? A tu pani robi glinę.
Gliny.
Ubija glinę.
A, zobacz.
Proszę bardzo. A tu już pakują jakby na taki wózek.
Pani bardzo zrobiła.
I gdzieś to będą wywozić chyba do sprzedania czy coś. Albo nie, przywieźli to chyba dopiero.
I oni chyba to wywożą tam, żeby wypalać, mi się wydaje, wiesz, może.
No i taki bajer, mordeczki po drodze.
Tam jest piec.
No i wszyscy cały czas pracują, nie? Naprawdę. I ja tak rozkminiam właśnie, zamiast wziąć takich właśnie imigrantów z takich krajów, to tam biorą jakieś takie dziadostwo, co robi gnoju, tak?
Pani nam krzesła przygotowuje. No, wzięła specjalnie, pokażę pani. A zobacz, co się ukrywa.
Yeah.
<laughs>
Hello! <laughs>
A mój wyciera, zobacz, co będzie robiła.
A.
Wzięła kawałek gliny.
I tu pani pokaże, jak to się robi teraz.
Na tym, o!
O, thank you.
Super.
Krzesełko nam pani przyniosła.
Jaka fajna. Tu mamy trzy stanowiska.
Coś pozytywnego, nie?
Thank you.
I lecimy normalnie tak w kinie teraz, widownia. Na krzesełku.
No, pani przygotowuje.
No.
Zobacz.
Fabryka. A oni tam śpią normalnie, nie? To są hamaki.
Taki dom.
I oni tam śpią.
<laughs>
O, i pani teraz jedzie, patrzcie.
A, i zobacz, pani to
A, jakieś sznurki.
nie, opukała i zobacz, nogą napędza.
Ciekawe, jak długo robi jeden, nie? Taki.
No, wprawę to wiesz.
Ale bania zajebista, no.
Ciekawe, jakie to będzie, nie? Takie po prostu.
Patrz, patrz, dziurę zrobiła tam od razu w tym. Łociu. I formuje kształt, nie?
To,
No. A patrz, ale ma wyczucie w tych rękach, nie?
zobacz.
Naprawdę.
Zobaczyła.
No i taka bania po drodze, mordeczki. Szkoda, że nie można pogadać z panią, nie? Bo oni tu po angielsku w ogóle nie gadają.
No.
Nie.
Beautiful.
Nie. Amazing. Nie.
A ja zaraz odetnie takiego małe. A, zrobiła taki mini ten.
Ociul. I taki wazonik, ociul. Patrzcie.
<laughs>
Ja pierdolę. <laughs> I następny wazonik.
I następny jedzie.
Może to jakiś inny zrobi. O, to taki większy.
Inny teraz zrobi, no coś.
Tu nóżka chodzi cały czas.
No, nawet tylko kurczę, wiesz.
Patrz, jak to wszystko równo, ten, jak to jest idealnie zrobione, nie?
Ta zarancik jaki robi, patrz.
Rancik elegancko, ale to ma to chwila, chwila, moment, nie? Taki wazonik. Niteczka.
A, skitu.
Proszę bardzo.
Ale czy pani chcesz jeszcze...
Chcę spróbować.
Ja?
Dạ.
No i spróbuj, Ilona.
Nie?
Ilona będzie wazon robić.
<laughs> O kurczę. O ja pierdziu, ty.
<laughs>
Ty, to chodzi, bo czekaj. Super, no.
Do przodu, do tyłu, do przodu.
No. Coś się nie ten. Z łańcucha spadło.
Ledwo siadła, już zdupcyła. Cała Ilona.
A, bo zeszło jej z tego. A, pani odcięła.
Pierdol następnej. <laughs>
Spadło z łańcucha. Oj. O no! Again. Popsuła nas markę?
Ja pierdolę.
O ma...
Dwie maszyny zdupcyła.
O madame, a, bo to jest na takim sznurku małym.
A.
Za szybko. Oj. A, bo patrz, ma pani na tym.
Ja. To jest trudne, nie? Bo tu raz źle palec, to ci się wszystko ci się burzy.
No. To jeszcze wiesz.
No, mordeczki, to nie jest takie proste.
Zobacz, jak się robi. Chodź, nie? A. A. Zobacz. A. Ja. Zajebiste to jest.
Coś eleganckiego.
Wazonik taki zajebiście.
Pani tam widzi, co
Pani się tym zajmuje, to znaczy, że ona robi.
jak musi być, żeby było dobrze.
Ups.
Widzisz, ona ma już taką rękę, że ona dotknie i od razu się formuje.
No.
No nie ma to już, wiesz, parę lat robi, także.
A, and cut, nie?
I teraz ty.
Dobra. Stop. Stop, stop. Yeah, okay. Yeah, and
Jep. <laughs> Proszę bardzo. Jaki wazonik.
Tada! O, no ciężkie. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, jaki wazonik tylko zrobił. No. Fajnie, żeby przyjechali, naprawdę pozytywnie. A że jeszcze ludzie takie rzeczy robią, nie? To się w głowie nie mieści. Ja już myślałem, że to już kurwa takie coś przeminęło z wiatrem. A tu jest od nich chata w ogóle, nie? Oni powiedzieli, że mogę kręcić, nie ma problemu, także. I tam jeszcze u góry mają jakiś taki coś tam. I sobie żyją w gronie rodzinnym. Jest pozytywnie. Ile ich tu jest. Jedna na drugiej. Potem. No. Zobaczcie, te świnki tam wkładają, nie? I taki proces, nie? No. I my to sobie z ludźmi posiedzieli elegancko. Ilonka polepiła, spierdoliła dwie maszyny. Jeden dzbanuszek. Ale koniec końców coś tam ulepiła. Także śmigamy.
Hello. <laughs> O, what's up? Chyba smak. A tu jakie fajne pan, taki podestek. I sobie kurczę, wiesz, łowisz sobie z podestu takiego fajnego, zadaszonego.
Wyjeżdżamy z wioski, a tutaj taki wajen.
Tak, na skrzyżowaniu.
Nie ma świateł, nie ma nic.
Ale jest asfalt. Tutaj zapierdala.
Stanęliśmy mordeczki na szamanko. Zupeczka taka, elegancka. <laughs> Tu jest pani uśmiechnięta. Hello, what's up? <laughs> Tu jest ten. <laughs> Fajni ludzie nas tutaj ugościli.
Bardzo dobra.
Zupeczka, ale co jest, jaki jest rozpierdol? Makaron i ryż jednocześnie, nie? Ale bardzo dobre, bardzo dobre jest, no.
I ryba.
Pozytywnie, nie? Naprzeciwko mamy takie view. Świątynia jakaś czy coś.
Budda.
Budda, no. Bardzo pozytywnie.